Dzień dobry, ja nazywam się Karolina Szyszka, witam Was serdecznie u mnie na kanale. Przypominam, że tutaj posłuchacie o wnętrzach, o tym, jak się projektuje, jak ja projektuję wnętrza razem z moją autorską pracownią, która nazywa się Grupa NONO, która znajduje się w Krakowie, ale przypominam też, że projektujemy na terenie całej Polski i w ogóle lokalizacja wnętrz nie ma dla nas znaczenia, więc zapraszamy wszystkich, którzy są spragnieni spersonalizowanych rozwiązań właśnie do nas, do grupy NONO. Dzisiaj zapraszam Was na temat bardzo merytoryczny, bardzo taki konkretny, temat, o który też już prosiliście wielokrotnie, temat, który jest bardzo potrzebny, by mieć wnętrza dopasowane do siebie, by mieć wnętrza komfortowe. Porozmawiamy o instalacji elektrycznej i w tej części porozmawiamy o oświetleniu. Od razu wspomnę, że kontynuacja tego tematu będzie za tydzień i wtedy porozmawiamy o gniazdach wtykowych. Dzisiaj oświetlenie. Punkty oświetleniowe, oprawy oświetleniowe, ale również łączniki. Jak to zaprojektować? Na początek mały wstęp. Po co w ogóle ta elektryka? Moim zdaniem jest to nieodłączny element każdego wnętrza. Oczywiście ta elektryka może być zaprojektowana lepiej lub gorzej. Ja oczywiście jako projektant, który ma duże doświadczenie w tym temacie, dbam o to, żeby ona była jak najlepiej zaprojektowana, żeby odpowiadała na potrzeby danej osoby i żeby pasowała do danego wnętrza, do potrzeb, do stylu życia domowników. Są rozwiązania instalacji elektrycznej, które są takie zachowawcze, bardziej podstawowe. To są na przykład projekty deweloperskie. Tam zwykle na przykład oświetlenie wygląda w ten sposób, że jest jeden punkt oświetleniowy na jedno pomieszczenie i to jest koniec. I to jest cały projekt. Czy to jest wystarczające? Myślę, że każdy z Was powinien sobie na to pytanie odpowiedzieć. Oczywiście w takich wnętrzach da się funkcjonować. Ja natomiast zachęcam do podwyższania swojego standardu życia, do dbania o swój komfort maksymalnie, więc odpowiadam na to pytanie, że no nie, takie projekty oświetlenia nie są wystarczające, ponieważ można z tego wycisnąć dużo więcej na korzyść osób, które mieszkają w tym wnętrzu. Moja pracownia bardzo szczegółowo opracowuje projekty instalacji elektrycznej. To są przykładowe projekty. Jest tam bardzo dużo informacji, które nie tylko służą wykonawcom, jak wykonać wszystkie rozwiązania, ale też wszystkie rozwiązania są dopasowane do konkretnej osoby, do konkretnego człowieka, dla którego projektujemy. No właśnie tutaj można sobie zadać pytanie, czy w ogóle warto zmieniać elektrykę, kuć tynki i przekuwać te wszystkie kable, które już deweloper zrobił. Moim zdaniem zdecydowanie warto. A czy istnieje jeden, jedyny schemat na to, jak rozplanować oświetlenie we wnętrzu? No niestety nie ma. Gdyby tak było, że jest konkretna lista i według niej możemy zrealizować sobie oświetlenie we wnętrzu, no to myślę, że temat byłby bardzo prosty i w ogóle moja praca projektowa nie byłaby potrzebna. Dobry projekt elektryki, instalacji oświetlenia to jest temat składowy, który wynika z wielu, z wielu zmiennych. Przede wszystkim oświetlenie powinno być dopasowane do danej funkcji, czyli w zależności od tego, gdzie mamy stół w jadalni, gdzie mamy sofę, gdzie mamy biurko, tam powinna znaleźć się na przykład lampa.
Nie w innym miejscu, nie pół metra w prawo czy w lewo. Funkcja oczywiście wynika z tego, jakie mamy potrzeby, jakie potrzeby ma dana osoba mieszkająca w tym wnętrzu. W związku z tym, że każdy z nas ma te potrzeby zupełnie inne, no to właśnie ta funkcja będzie wyglądać inaczej. Więc znowu oświetlenie powinno być dopasowane do potrzeb danej osoby. Ponadto oświetlenie powinno być dopasowane do tego, co robimy w tych wnętrzach. Czy to jest miejsce biurowe, czy to jest restauracja, czy to jest mieszkanie, czy my tu śpimy, czy jemy. To wszystko ma ogromne znaczenie. Trudno określić konkretną taką receptę na to, jak zaprojektować oświetlenie, natomiast mam kilka takich bardzo dobrych wskazówek, które pomogą Wam dopasować to oświetlenie do siebie i tak zaplanować, żeby było maksymalnie korzystne. I mam takich wskazówek aż 6. Pierwsza wskazówka, jaką bardzo polecam realizować we wnętrzach, to planowanie scen oświetlenia. W związku z tym, że w każdym wnętrzu znajduje się dużo różnych funkcji, właśnie na przykład stół jadalniany, sofa, mamy łazienkę, mamy blat roboczy, kuchenny, czy też właśnie biurko, to każde to miejsce potrzebuje swoje oświetlenie. Ponadto o różnej porze dnia wykonujemy różne czynności. Czasami wymagamy skupienia, koncentracji, więc światło może dobrze, gdyby było mocniejsze, żeby było go więcej. Ale czasami jest tak, że chcemy się zrelaksować, wyciszyć i wtedy dobrze, żeby światło było spokojniejsze. A są jeszcze takie rozwiązania, które chcemy na przykład światłem podkreślić, tylko po to, żeby na przykład wydobyć piękno swoich wnętrz. I na przykład mamy piękną tapetę, mamy jakąś fakturową ścianę. Jeżeli to podświetlimy, to uzyskamy ładny, dekoracyjny element. No i właśnie tym sposobem wyznaczyłam Wam trzy rodzaje oświetlenia, mianowicie techniczne, które mocno doświetla całe wnętrze, nastrojowe, czyli to, przy którym się relaksujemy, i trzecie to jest dekoracyjne, na przykład podświetlenie regału. I mamy takie trzy typy oświetlenia, które bardzo polecam Wam realizować w każdym wnętrzu, czyli czy to jest salon, czy to jest łazienka, polecam Wam, żeby zadbać o te trzy typy oświetlenia. I oczywiście bardzo ważne, żeby te typy oświetlenia były na osobnych łącznikach, tak żeby można było zaświecić wszystkie naraz, ale też każde niezależnie. Dzięki temu będziemy mogli uzyskać sceny oświetleniowe w zależności od tego, jaką funkcję aktualnie będziemy chcieli w tym wnętrzu wykonywać. Druga wskazówka to korzystanie z łączników schodowych i krzyżowych. Czym są takie łączniki? To są rozwiązania, które pomagają nam włączać i wyłączać oświetlenie z różnych punktów. Chodzi o to, że jeżeli mamy na przykład właśnie schody, stąd ta nazwa, i wychodzimy na piętro, to najpierw sobie włączamy na dole światło na schodach, wychodząc na górę chcemy je wyłączyć. Więc zamiast schodzić na dół i wyłączać światło tym samym włącznikiem, możemy mieć włącznik na samej górze, który nam wyłączy oświetlenie na schodach. Krzyżowy też jest bardzo korzystny, ponieważ daje nam możliwość włączania i wyłączania światła z większej ilości miejsc niż tylko z dwóch.
Czyli na przykład z 3, 4 i tak dalej. Jest to rozwiązanie bardzo korzystne nie tylko właśnie na schodach, ale okazuje się, że również w innych przestrzeniach, jak na przykład sypialnia. Wchodząc do sypialni możemy włączyć światło ogólne i położymy się do łóżka i zamiast wstawać i wyłączać to światło znowu przy drzwiach, możemy je wyłączyć przy łóżku, więc fajnie sobie taką schodówkę tak zwaną zrealizować zaraz przy swoim łóżku. Można z jednej strony łóżka, ale z dwóch stron również, żeby każdy miał możliwość regulacji tego oświetlenia górnego. Zachęcam do tego, żeby zastosować oczywiście na schodach taką schodówkę, w sypialni, tak jak już powiedziałam, potem na przykład w wejściu, bo w wejściu również możemy wchodzić i nie cofać się już do łącznika, który nam załącza światło wchodząc do mieszkania. I dalsze rozwiązania zależą od funkcjonalności, od funkcji ustawionej we wnętrzu, bo w salonie czy w jadalni taki łącznik też się może przydać, ale to zależy, jak już wygląda wnętrze. Ja polecam te trzy rozwiązania jako konieczne, aby sobie ułatwić życie. Trzecia wskazówka to oświetlenie boczne ponad górne, sufitowe. Jeżeli chodzi o oświetlenie górne, to jest takie typowe rozwiązanie. Najczęściej na środku pomieszczenia mamy lampę, która doświetla nam całość. Może być tych lamp oczywiście więcej, może być kilka punktów. Są jeszcze lampy boczne, czyli tak zwane kinkiety, lampy ścienne. Tutaj wrzuciłabym jeszcze do tej kategorii lampy podłogowe, czyli w ogóle światło, które znajduje się raczej po bokach niż na suficie. Moim zdaniem jest to najbardziej korzystne, najprzyjemniejsze światło, jakie możecie zrealizować sobie w swoich wnętrzach. Nawet uważam, że wspaniale byłoby zrealizować wnętrza, które w ogóle nie mają światła górnego, tylko jest wszystko oparte na lampach bocznych. Oczywiście mogą być mocniejsze, bardziej nastrojowe, ale też takie bardziej techniczne. Wszystko zależy od tego, jakie oprawy oświetleniowe wybierzemy. Tak czy inaczej, nie wiem, czy wiecie, ale oświetlenie górne, to sufitowe, jest takie trochę obciążające. Oczywiście w zależności od tego, jaką mamy moc, jaką mamy barwę, ale ono jest takie mało intymne. Okazuje się nawet, że człowiek korzystniej wygląda w oświetleniu bocznym niż w górnym. Dlatego bardzo polecam Wam stosowanie dużej ilości opraw ściennych lub na przykład właśnie podłogowych czy stołowych lamp. Będą one przyjemniejsze. W takich wnętrzach będziecie czuli się lepiej. No a tutaj zauważmy, deweloper najczęściej takich kinkietów nam nie proponuje. Może jeden, może dwa na całe mieszkanie. Zwykle to są lampy właśnie sufitowe. Więc tutaj polecam tę proporcję zmienić. Czwarta wskazówka, o którą warto zadbać, jeżeli chodzi o oświetlenie, to doświetlenie lustra i przestrzeni, która znajduje się w jego okolicy, po to, żeby stojąc przed lustrem móc zobaczyć siebie, swoją twarz, swoją sylwetkę.
Takie lustra mogą znajdować się oczywiście w łazience, gdzieś w korytarzu, w różnych oczywiście przestrzeniach. Natomiast jeżeli rzeczywiście mamy taki plan, że będziemy się w tym lustrze przeglądać, czyli na przykład jesteśmy w łazience, chcemy wykonać make-up, chcemy na przykład się ogolić, to polecam, aby zadbać o to oświetlenie tak, by maksymalnie i równomiernie doświetlało Waszą twarz. Dzięki temu Wasze kosmetyczne zabiegi będą najlepiej wykonane, no będziecie po prostu najlepiej widzieć siebie w tym lustrze. Nie polecam w takich rozwiązaniach światła umieszczać gdzieś nad głową czy za głową, ponieważ takie rozwiązanie spowoduje, że będziecie mieć twarz jakby w cieniu lub będą się robić cienie na waszej twarzy poprzez to światło, które znajduje się nad głową. Polecam, by to oświetlenie było raczej od przodu. Są takie specjalne lustra LEDowe, które są maksymalnie już profesjonalne, jeżeli chodzi o doświetlanie twarzy, ale też to mogą być właśnie jakieś kinkiety, lampy wiszące. Tak czy inaczej, ważne, żeby to było symetryczne rozwiązanie. Oczywiście projektujemy również lustra, gdzie mamy na przykład jedną wiszącą lampę i to nie znaczy, że to rozwiązanie jest źle zaprojektowane. Po prostu ta lampa może ma trochę inne intencje. Może na przykład ona jest bardziej dekoracyjna, bardziej nastrojowa, po to, żeby tworzyć fajny klimat w łazience, a niekoniecznie, żeby tutaj robić make-up. Nie każdy robi make-up w łazience. Piąta wskazówka to barwa światła, temperatura światła. To jest temat bardzo, bardzo ważny i myślę, że każdy, kto chociaż raz się pomylił, jeżeli chodzi o temperaturę światła, kupując niewłaściwą żarówkę, wie, o co tutaj chodzi. Jakie mamy temperatury światła? Tak pokrótce powiem, bo to jest oczywiście temat bardzo rozbudowany. Barwa może być ciepła, może być neutralna albo właśnie chłodna, zimna. W jakich najlepiej barwach czujemy się we wnętrzach? To zależy, co to będzie za wnętrze, jakie funkcje będziemy we wnętrzu wykonywać. Jeżeli potrzebujemy być aktywni, jeżeli chcemy się koncentrować, to potrzebujemy światła dziennego, nie wieczornego. Dlatego oprawy oświetleniowe wtedy powinny być wyposażone w barwę światła co najmniej neutralną, a nawet chłodną. Jeżeli chcemy jednak we wnętrzach czuć się tak przyjemnie, komfortowo, zrelaksować się, bo na przykład jesteśmy w swoim mieszkaniu, jesteśmy już po pracy, chcemy wypocząć, to tutaj zdecydowanie sprawdzi się oświetlenie ciepłe, barwa ciepła. Czy można mieszać barwy światła? No bo jeżeli jesteśmy w domu i mamy na przykład tutaj przestrzeń, gdzie się relaksujemy, na przykład na kanapie, na sofie w salonie, ale mamy też biuro domowe, gdzie chcemy się koncentrować, no to którą barwę wybrać? Jak najbardziej jestem za tym, żeby mieszać barwy światła. Są oczywiście dwie szkoły, więc nie każdy się ze mną zgodzi. Natomiast jestem za tym, by te barwy oddzielać od siebie na osobnych łącznikach, czyli żeby też tak nie było, że włączamy w tym samym czasie tą chłodną barwę i tą ciepłą, ponieważ wtedy te oprawy nie wyglądają ze sobą korzystnie. Chodzi o to, żeby stosować je oddzielnie.
I szósta wskazówka, którą mam dzisiaj dla Was, to jest doświetlanie blatów. Gdzie mamy te blaty we wnętrzach? No oczywiście mamy blat w kuchni, to jest najbardziej podstawowy i taki ważny temat. Koniecznie zadbajmy o to, żeby był dobrze doświetlony, ale również mamy blaty naszego biurka, stołu w jadalni, czy też stolika kawowego. Każdy ten blat powinien być odpowiednio doświetlony. Światło powinno być umieszczone nad tym blatem. Nie gdzieś z boku, nie za naszymi plecami, ponieważ wtedy rzucamy swoją postacią cień na tę przestrzeń, która powinna być dobrze doświetlona, bo na przykład tam coś konkretnie robimy. Czytamy książkę i nie widzimy dobrze tego, co czytamy. Posiadanie lampy nad swoją głową też nie jest zbyt korzystne, właśnie czujemy takie obciążenie. Dlatego polecam, żeby lampa była bezpośrednio nad blatem, tak żeby nic po drodze tego światła nam nie wyłapało. No dobrze, to są moje wskazówki, które pomogą Wam dobrze dopasować oświetlenie do swoich potrzeb. Tych wskazówek na pewno jest jeszcze dużo więcej. Każdy pewnie z Was też ma jakieś doświadczenia związane z oświetleniem, które może polecić lub odradzić. Jestem bardzo ciekawa, jakie macie doświadczenia. Koniecznie piszcie. No i też dajcie mi znać, czy moje wskazówki okazały się być pomocne, czy sprawdzają się w Waszych wnętrzach. Dziękuję Wam za dzisiejszy odcinek. Od razu zapraszam Was już na kolejny, w którym porozmawiamy o gniazdach wtykowych. Jeżeli szukacie tego odcinka, to nie musicie tego robić. Wrzucam Wam link tutaj na górze, klikajcie i zapraszam do drugiej części. Tymczasem żegnam się z Wami, życzę Wam miłego tygodnia. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pozdrawiam, pa pa.